Plan na dziś był taki, żeby pospawać zawieszenie i wzmocnić trochę przód. Ten, który odciąłem. No i ładnie posprzątałem. Zrobiłem miejsce. Mam słabe akumulatory. Próbowałem dwa komplety akumulatorów. No i słuchajcie, odpalił. Poczekałem, aż się rozgrzeje, żeby nie było problemu. No i okazało się, że nie ma paliwa. No i teraz mój plan trochę się pokrzyżował, bo specjalnie sobie przygotowałem miejsce. No i teraz wygląda na to, że nie wjadę, bo nie mam paliwa. Jako że wynikła taka sytuacja, pomyślałem, że trochę sobie poopowiadam, co zrobiłem, a co jeszcze jest do zrobienia, żeby ten samochód nadawał się na jakieś upalanie, czy to na jakiś event. Mamy zrobione paliwo, podłączone do zbiornika, są hamulce. W sumie to tyle zrobione jest z tego, co zrobiłem. Potrzebujemy zrobić chłodnicę, potrzebuję podłączyć alternator, potrzebuję zrobić wybierak zmiany biegów i zrobić pedał gazu. No i najważniejsze, co jeszcze muszę zrobić, to wzmocnić tą budę, tak jak chciałem zrobić dzisiaj, <laughs> no ale niestety Mercedes trochę mi pokrzyżował plany. Wpadłem ostatnio na taki pomysł. Widziałem w internecie, ktoś zrobił Mercedesa sto dziewięćdziesiąt w okleinie Marlboro. Bardzo mi się to spodobało. Poprzeglądałem trochę internetu I Mercedesa W dwieście dziesięć w okleinie Marlboro nie znalazłem, więc prawdopodobnie będę pierwszy. Plany odnośnie tego Mercedesa są ambitne, bym powiedział, aczkolwiek przez brak za bardzo warunków i porę roku, jaką teraz mamy, ciężko strasznie robić na podwórku ten samochód. Staram się, żeby ten samochód zrobić jak najszybciej mogę, już siedzę nad nim chyba z półtora miesiąca, no ale kurczę jeździ no. I to w sumie tyle. Po tym, co wstawiałem na Instagram, bardzo mocno przyzwyczaiłem się do krótkiego kontentu. No i teraz muszę się trochę od tego odzwyczaić. Postaram się, żeby ten film był trochę dłuższy. Więcej takiego mojego gadania informacyjnego, trochę ciekawostek. No i zobaczymy, jak wam się będzie podobać. Pomęczę chyba ten pedał gazu. Pokażę wam zresztą, jak to wygląda, bo aktualnie skrzynia leży na takim dużym profilu. Wszystko jest pospinane pasem. I teraz ten profil muszę przesunąć bardziej w stronę fotela, żeby nie wadził mi na nogi, albo go po prostu trochę wytnę. Wtedy założę dywanik, który w sumie jest tak naprawdę podłogą, bo ta gąbka w dywaniku jest bardzo gruba. No i ona mocno tak jakby wyrówna tą podłogę wtedy i jakoś zobaczę, jak wymyślić ten pedał gazu. Na ten profil pójdzie dywanik i powinienem normalnie mieć już wtedy miejsce na nogi. Siedzi to mniej więcej wszystko na miejscu. Troszkę ta pompka sprzęgła przeszkadza, ale tu kawałek wytnę. No i tam będzie gazik. Mercedes wjechał, odpalił, odpowietrzyłem i tak jak chciałem wczoraj, będę zabierał się za przód. Może jeszcze wzmocnię zawieszenie, zobaczymy, ale dzisiaj będzie dzień spawania. No i patrzcie, jak to idzie.
No i wspawałem przodzik, wyciąłem blachę i blacha będzie nie dość, że wzmocnieniem dla zawieszenia wyciętego, to dodatkowo jeszcze będzie chronić misę. Jest blacha wzmacniająca zawieszenie, przodzik też spawany.